Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na stronie matzadanie.pl. Zapraszam. Zadanie 16. Do wykonania naszyjnika Hania przygotowała 4 korale srebrne, 8 korali czerwonych i kilka korali zielonych. Następnie ze wszystkich przygotowanych korali zrobiła naszyjnik. Zielone korale stanowią 20% wszystkich korali w zrobionym naszyjniku. Oblicz, ile zielonych korali jest w naszyjniku. Zapisz obliczenia. No dobrze, wiemy, że Hania tworzy naszyjnik z trzech rodzajów korali. 4 korali srebrnych, 8 korali czerwonych i kilku korali zielonych. Wiemy również, że korale zielone to 20% wszystkich korali. Zatem na początku oznaczmy sobie, że x to liczba wszystkich korali, a teraz zapiszemy wyrażenie opisujące liczbę zielonych korali. Wiemy, że stanowią one 20% wszystkich korali, czyli 20% x. 20% przedstawiamy w postaci ułamka, mamy 20 setnych x, no i skracamy ułamek 20 setnych przez 20, czyli otrzymujemy 1 piątą x, czyli 1 piątą wszystkich korali. Teraz zapiszemy sobie równanie, które opisuje ilość wszystkich korali w naszyjniku, czyli 4 dodać 8 dodać 1 piąta x i to wówczas ta suma daje nam liczbę wszystkich korali, czyli jest równe x. I tu mamy to równanie. No i z tego równania wyznaczymy sobie x, czyli liczbę wszystkich korali w naszyjniku. Najpierw gubimy z lewej strony 1 piątą x, mamy tutaj dodawanie, zatem od obu stron równania odejmuję 1 piątą x. Po lewej stronie zostaje mi 4 plus 8, czyli 12, a po stronie prawej 1x odjąć 1 piąta x to 4 piąte x. No i gubimy ułamek 4 piąte, tu mamy mnożenie, zatem dzielę obie strony równania przez 4 piąte. Pamiętamy, że podzielić przez ułamek to znaczy pomnożyć przez jego odwrotność i zapiszę to równanie od strony prawej do lewej, czyli zacznę od x jest równe 12, dzielenie zamieniam na mnożenie, czyli razy, no i odwracam ułamek 5 czwartych. Skracamy 12 i 4 przez 4, 12 podzielić na 4 to 3, 4 podzielić na 4 to 1, zatem otrzymujemy 3 razy 5, czyli 15. No i już wiemy, że wszystkich korali w naszyjniku było 15. Zatem, aby obliczyć, ile było zielonych, trzeba zabrać srebrne i czerwone. Zatem mamy 15 minus 4 to 11, minus 8 daje nam 3. Jeśli pomogłem, wyraź swoją opinię w komentarzach, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.